Obserwujemy obecnie ogromny przełom. Jest to taki trochę kopernikański wręcz przełom, jeśli chodzi o możliwości diagnostyki, ale przede wszystkim leczenia chorób, które dotychczas uważane były za nieuleczalne. Mówimy tu o terapii genowej, czyli możemy wpływać na dysfunkcyjne geny, tak aby włączyć je na nowo do, do pracy, a tym samym uzupełniamy czy wręcz zmieniamy warunki patologiczne. Pacjenci mają szansę na normalne życie. Oczywiście dotyczy to wybranych chorób, jak na razie. Rdzeniowy zanik mięśni jest tego przykładem, ale też choroby takie jak choroba Pompego, Fabry'ego. Rzeczywiście tu możemy naprawić błędy natury.
Leczenie w programie lekowym rdzeniowego zaniku mięśni jest to bardzo dobry program, duże osiągnięcie, oceniany jest przez nas bardzo dobrze, dlatego że na przestrzeni kilku lat spowodował, że pełną dostępność do leków dostały potrzebujące tego osoby. W roku dwa tysiące dziewiętnastym do nusinersenu i jest to kontynuowane, z tego co dzisiaj przekazywałem, ponad pięćdziesiąt procent przypadków właśnie leczone są tym preparatem. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego został wpro-, została wprowadzona możliwość leczenia terapią genową, pierwszą w Polsce terapią genową, preparatem onasemnogen abeparwowek. Jednorazowe podanie powoduje od razu wielką poprawę, wręcz wyleczenie w wielku, wielu przypadkach tych malutkich dzieci. Od tamtego czasu także mamy trzeci preparat w postaci doustnej, jest to preparat y, z substancją czynną rysdyplam. Jest to uzupełnienie, ale nie tamtych terapii, tylko uzupełnienie gamy możliwości wyboru leczenia właśnie S M A.
Kobiety w ciąży, które otrzymują lek, również mają taką, dzięki, dzięki tej możliwości też możemy spodziewać się poprawy ich funkcjonowania. No i przede wszystkim tego, że uda się im donosić ciążę. Mamy tego przykład choćby tutaj nawet w Lublinie. Jedna z mam, która urodziła zdrowego chłopca, mama już z zaawansowaną postacią rdzeniowego zaniku mięśni, leczona właśnie nusinersenem i otrzymując ten lek na tyle ją wzmocnił, że pozwoliło to praktycznie donosić ciążę i urodzić zdrowe dziecko.
Mamy doskonałe dwa ośrodki, zarówno dla leczenia dzieci i płynnie to przechodzi później w leczenie dorosłych. Ci profesorowie, którzy dzisiaj byli też na konferencji, doskonale ze sobą współpracują. Także mamy bardzo dobre to przejście, co w niektórych województwach jest problemem. U nas jest to, jest to bardzo dobrze funkcjonujące i nie widzę dzisiaj takiej potrzeby, żeby zwiększać liczbę ośrodków. Wydaje się, że te dwa ośrodki bardzo dobrze wyspecjalizowane świetnie sobie radzą z tymi, z tymi problemami.